To przede wszystkim są przekonania. One są najważniejsze i to, co ja zawsze uważam, że w momencie, kiedy my mamy przekonania jakieś, na przykład też jako właściciele biznesu i my to rezonujemy na innych, na zespół, no to to nie będzie działało, bo nawet jak mamy taką osobę, która jest tym urodzonym sprzedawcą i jest przyzwyczajona do wygrywania, to ona gdzieś będzie ciągnęła, ale ona będzie takim wyjątkiem od reguły. Więc tutaj właśnie przekonanie, które my mamy, które rezonuje nam na wszystkich jest kluczowe, czyli ja bym tą pierwszą rzecz wyłoniła. A drugą rzecz, którą bym wyłoniła, czyli praca z przekonaniami, bo jak będziemy mieć przekonania, to znajdziemy sposoby, żeby tą sprzedaż poukładać. Więc drugą rzeczą, która według mnie leży, poukładanie procesów sprzedażowych, poukładanie standardów i poukładanie tego, żebyśmy wiedzieli, na którym etapie chcemy po prostu sprzedać, a mówiąc językiem bardziej delikatnym, zaoferować naszemu klientowi coś więcej.
I ja bym jeszcze dodała świadomość dzisiejszego właśnie wymagającego klienta, że nie ma jednego zdania, nie ma czegoś takiego dzisiaj, że jest jeden gotowiec, jedno zdanie, które jak w sezamie otwórz się, otwiera te właśnie magiczne drzwi.
Mhm. Mhm.
One się nie otwierają do każdego w ten sam sposób. Jesteśmy dzisiaj naprawdę bardzo ciekawymi istotami, które bardzo mocno ewoluują emocjonalnie i one naprawdę potrzebują takiego rozszerzenia.